Mieszkańcy rzeszowskiego Osiedla Tysiąclecia mają dosyć sąsiedztwa zakładów drobiarskich Res-Drob. Skarżą się na fetor, który trudno wytrzymać, zwłaszcza w upalne czy wietrzne dni. Przedstawiciele firmy zapewniają, że zrobią wszystko, by zmniejszyć uciążliwości, ale czasu mają niewiele. Dziś dyrektor Miejskiego Wydziału Ochrony Środowiska skontrolowała zakład. Ratusz postawił też ultimatum. Jeśli do dwudziestego ósmego lipca nic się nie zmieni, Res-Drob może stracić pozwolenie na działalność.
To tak jakby było wysypisko śmieci, to jest identyczne. Tu się nie da żyć, nie da się żyć.
Mieszkańcy ulic Różanej, Konopnickiej i Marszałkowskiej w Rzeszowie protestują już od kilku lat. W pobliżu ich bloków działa zakład drobiarski Res-Drob.
Ja na dziewiątym piętrze mieszkam, ale no, nie da się w ogóle okien otworzyć. Ani w nocy, bo też nad ranem czuć, no naprawdę czuć bardzo.
Naprawdę ten odór jest nie do zniesienia.
Nieraz to po prostu nie ma czym oddychać. Tak śmierdzi.
Nie idzie oddychać. Okna się zamknie, dalej śmierdzi. Także to jest coś okropnego. To taki zakład powinien być poza Rzeszowem, a nie w środku Rzeszowa. Zacznijmy od tego, w którym państwie tak jest.
Powinni wynieść to poza granice miasta, a nie w środku.
Zarząd Resdrobu już kilka razy informował mieszkańców, że rozważa możliwość przeniesienia zakładu do Sieniawy. Kiedy? Tego wciąż nie wiadomo. Wiadomo za to, że do dwudziestego ósmego lipca firma ma czas, żeby zmniejszyć uciążliwy zapach i przedstawić najnowsze wyniki pomiarów. W innym przypadku może stracić pozwolenie na działalność. Ostatnią kontrolę Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska przeprowadził w połowie lutego. Co wykazała?
Pewne nieprawidłowości, jeśli chodzi o sprawozdawczość w zakresie prowadzenia ewidencji odpadów, a także pewne nieprawidłowości, jeśli chodzi o gospodarowanie odpadami opakowaniowymi.
Dziś w zakładzie była dyrektor Wydziału Ochrony Środowiska Urzędu Miasta Rzeszowa, która na prośbę mieszkańców przeprowadziła kontrolę. Urzędnicy odebrali wczoraj kilkanaście skarg.
Skupiliśmy się głównie dzisiaj na właśnie tym zapachu i y, powiem krótko tak, że są pewne nieprawidłowości, y, które dzisiaj stwierdziliśmy i które są do wyeliminowania od razu, natychmiast. Y, został o tym poinformowany y, pan, który zajmuje się sprawami ochrony środowiska w zakładzie i to ma zrobić y, od ręki.
Zdaniem przedstawicieli Resdrobu na uciążliwe zapachy ma również wpływ kanalizacja miejska, śmietniki i inne źródła fetoru. Firma zapewnia, że od roku stara się minimalizować problemy i dodaje, że w zakładzie zainstalowano i uruchomiono już na przykład specjalne wentylatory o obniżonej emisji hałasu.
Mieliśmy też spotkanie wczoraj z firmą, która proponuje takie nowoczesne rozwiązania, jak sami to nazwali, dezodoryzacyjne. No staramy się wszystko robić tak, żeby nie być uciążliwym sąsiadem, a, a żeby właśnie jakoś też no tutaj istnieć.
Zakłady drobiarskie istnieją w tym miejscu od ponad sześćdziesięciu lat. Nowy właściciel twierdzi, że kupując firmę był skazany na taką lokalizację. W zakładzie pracuje ponad czterysta osób.